Witajcie niezdyscyplinowane kluski. Dzisiaj chciałem opowiedzieć trochę o oszczędzaniu, bo mam wrażenie, że mam w tym dość duże doświadczenie i od wyjścia z domu nikt nie musiał mnie pilnować, ani ja sam specjalnie nie musiałem siebie pilnować, aby oszczędzać pieniądze zarobione i pomimo tego, że nie zawsze zarabiałem fajne pieniądze, to potrafiłem odłożyć daną y, sumę pieniędzy. Nawiązuję tutaj od początku do dyscypliny, gdyż mam wrażenie, że od tego wszystko się tutaj zaczyna i tak naprawdę oprócz tej dyscypliny, która jest wypadkową wyborów życiowych i tego, jaki styl życia swój prowadzisz, bo tak naprawdę oszczędzanie pieniędzy nie wymaga tutaj instalowania jakiejś aplikacji do zliczania paragonów, czy prowadzenia skoroszytów, Exceli, różnego rodzaju arkuszy, tylko po to, aby sobie dalej uświadamiać, zobacz, ile wydałem. To jest na swój sposób żałosne, że mamy tyle lat za sobą ewolucji, uważamy się za najinteligentniejszą istotę chodzącą po tej planecie, a nie potrafimy decydować za nasze wybory. Nie potrafimy kontrolować naszych wyborów. Jesteś najinteligentniejszą istotą, która chodzi po tej ziemi i nie potrafisz podejmować racjonalnych decyzji zakupowych i tłumaczysz to swoimi problemami, powiedzmy, z dzieciństwa, że nigdy, powiedzmy, nie mieliśmy pieniędzy i przez to dzisiaj konsumuję ile wlezie i nie potrafię oszczędzać. No, pora dorosnąć i jeśli chcesz naprawdę zaoszczędzić sporą ilość gotówki, która pozwoli ci przede wszystkim wejść na troszeczkę level wyżej, jeśli chodzi o swój, czy to standard życia, czy po prostu zakup czegoś, co pomoże ci w twoim rozwoju, to trafiłeś w dobre miejsce i w dobry film tak naprawdę. Jeśli chodzi o wybory życiowe, bo od tego chciałbym tutaj zacząć, to przede wszystkim w oszczędzaniu liczy się filozofia, z jaką podchodzisz do swojego życia. Jeśli rozumiesz, że niestety, ale nie potrzebujesz dużo i potrafisz zaspokoić swoje problemy psychologiczne, emocjonalne i tak dalej rzeczami, które są zaspokojeniem twoich tylko i wyłącznie potrzeb biologicznych, to wyjdziesz na tym lepiej. Nie musisz dowartościowywać się zbędnym szajsem, który musisz sobie zamówić gdzieś tam z jakiegoś chińskiego czy innego na świecie marketu, tylko żeby na chwilę zaspokoić swoje potrzeby, to jesteś na właściwej drodze. Dzięki temu nie wydajesz pieniędzy na zbędne pierdoły. Nie musisz tego wpisywać w listę paragonów, nie musisz tego wpisywać w listę jakichś arkuszy i tak dalej. I dodatkowo dorzucać do siebie obowiązek zliczania, bo jak dorzucisz sobie kolejny obowiązek, a nie potrafisz kontrolować tego, co łakniesz teraz, jak jesteś w sklepie, to gwarantuję ci, że pooszczędzasz w ten sposób z tydzień czasu maksymalnie i zaraz to zostawisz. A jak zostawisz ten arkusz, to nie będziesz dalej się starać oszczędzać, no bo tak naprawdę po co? Następna kwestia dotycząca oszczędzania to jest zrozumienie własnej fizjologii, jeśli chodzi o podejmowanie decyzji. Twój brzuch to jest dość duży generator twoich potrzeb. I jeśli na przykład idziesz głodny lub głodna na zakupy, to niestety jesteśmy na tyle prymitywnymi jeszcze istotami, że ten brzuch i ten pusty żołądek potrafi determinować albo bardzo mocno wpływać na to, jakie decyzje zakupowe podejmujesz. A to prowadzi do tego, że kupujesz mnóstwo pierdół, które tak naprawdę zaspokajają tylko chwilowo twoje potrzeby i na przykład tutaj wybierasz produkty, które są bardzo kaloryczne, jakieś słodkie, jakieś snacksy, przekąski i tak dalej, i tak dalej. Zamiast tego, co po prostu byłoby posiłkiem, posiłkiem, który nie musi kosztować nie wiadomo ile, a będzie zdrowy i tak mówiąc bardzo kolokwialnie na chłopski rozum, kiszka będzie pełna i zaspokoisz swoje potrzeby fizjologiczne. Dlatego przestań chodzić głodnym na zakupy, bo to tylko i wyłącznie przeszkadza ci w podejmowaniu racjonalnych wyborów. Dodatkowo a propos przeszkadzania w podejmowaniu racjonalnych wyborów, przechodzimy tutaj od razu do wyeliminowania rzeczy, które ci w tym przeszkadzają. Aby wyeliminować rzeczy, musimy je najpierw sobie zlokalizować. Czyli zastanawiamy się nad tym, co dzisiaj robimy, co wybieramy, co konsumujemy, a co tak naprawdę nie jest nam potrzebne. Przykładowo używki. Bardzo dużo ludzi korzysta z różnego rodzaju używek, aby zaspokoić tylko i wyłącznie potrzeby, których w pełni nie rozumieją. I nie mówię, że zostawienie pewnych używek jest łatwe, ale istnieją dzisiaj sposoby, warsztaty, poradniki i specjaliści, którzy pomogą ci w realizacji tego celu. I przykładowo, jeśli chcesz rzucić palenie, a nie potrafisz tego zrobić, to umów się na rozmowę ze specjalistą, który pomoże ci odblokować odpowiednie zapadki w swojej głowie, aby zrozumieć, dlaczego w ogóle popalasz, dlaczego wybierasz, dlaczego sięgasz po ten produkt i dlaczego rozpoczynasz i kończysz z nim dzień. To jest dość proste i dorabianie do tego dodatkowej filozofii tak naprawdę nie pomoże ci w tym, że będziesz całe życie tylko zgrywał ofiarę i nie pomoże ci w tym, że będziesz ubierał tą maskę, bo ja muszę to, bo ja muszę tamto.
Jeśli chcesz zmienić faktycznie coś w swoim życiu, to się za to bierzesz, a nie szukasz wymówek, bo łatwo jest ubrać taką maskę ofiary, ale naprawdę żyjemy w tak przepięknych czasach, jeśli chodzi o możliwości samorozwoju. I nie mówię tego w żaden coachingowy sposób, że teraz odblokujesz swoje czakry, odblokujesz swoje psychologiczne możliwości i tak dalej. Tylko jeśli faktycznie chcesz zmienić coś w swoim życiu, to naprawdę istnieją rozwiązania, które ktoś już albo opisał w internecie, albo wręcz zajmuje się tym jako usługa, jako specjalista, aby ci w tym pomóc. Także wszelkie wymówki dotyczące dzisiaj stosowania używek są moim zdaniem śmieszne. I fakt, niektórzy ludzie różnią się od siebie swoją determinacją, swoimi ambicjami i tak dalej. I dla jednych przyjdzie to trudniej, a dla których, niektórych łatwiej. Ale do ciebie tylko zostaje tutaj odpowiedzenie, do której grupy chcesz należeć. Następna część tutaj związana właśnie jeszcze z twoją fizjologią jest fakt wyborów żywieniowych względem twojego zdrowia. Jeśli właśnie idziesz na zakupy głodnym, kupujesz pierdoły, te pierdoły wpływają na twoje zdrowie i w dłuższej perspektywie czasu to zdrowie zacznie się do ciebie odzywać. I nagle zaczniesz wydawać na dentystę, bo ząbki się psują od nadmiaru cukru. Nagle zaczyną się pojawiać wypryski na twarzy, bo żresz ten cukier. I no niestety innego typu emulgatory i tak dalej wpływają na ciebie negatywnie. Więc chodzisz do specjalistów <laughs> zajmujących się skórą. I finalnie bardzo mocno psujesz ogólną kondycję swojego zdrowia, przez co niestety musisz wydawać na następnych lekarzy. Leczyć już nie tylko swoją głowę, ale również faktycznie żołądek, kiszki, kondycję właśnie skórną i tak dalej, i tak dalej. A te wizyty, no niestety kosztują, co nie pomaga w oszczędzaniu pieniędzy. Dlatego patrz na swoje wybory w perspektywie naprawdę długofalowej i długoterminowej. Zadawaj sobie pytania, czy to w kontekście wyborów konsumpcyjnych, czy ogólnie swoich decyzji życiowych i tego, co pakujesz do gęby, czy będzie mi się to opłacać za pięć lat? I mówię tutaj o pięciu latach, bo to jest okres dla niektórych ludzi totalnie niewyobrażalny, pomimo tego, że przez ostatnie pięć lat nie zrobili nic ze swoim życiem i nic się nie rozwinęli, bo wyszli ze szkoły średniej i już nic nie muszą. I wpadli do swojego zawodu, do kołchozu i już tak jakoś idzie. Wypłata co miesiąc przychodzi, coś tam porobię, byle szef nie krzyczał i nie bił i jakoś to będzie, prawda? Oczywiście nie u wszystkich sytuacja wygląda zero-jedynkowo i nie biję tutaj do ludzi, u których faktycznie powinęła się noga i faktycznie mają naprawdę przechlapaną sytuację życiową nie przez swoje wybory.
Ale biję tu do tych, którzy faktycznie mają możliwości i tylko i wyłącznie zasłaniają się tą maską ofiary, bo ja to, bo ja tamto, bo ja nie mogę, bo ja muszę wydawać na alko, bo ja muszę wydawać na papierosy albo innego typu używki i tak dalej, i tak dalej. Albo nie kontroluję tego, co pcham do japy. Nie kontroluję siebie, jak idę na zakupy. No najinteligentniejsza istota na tej planecie nie może się opanować względem tego, co bierze świadomie do koszyka i płaci za to przy kasie, czy klika jak taki szympans na teście, co doda do koszyka i zamówi? No czy ty siebie słyszysz? Czy naprawdę uważasz, że jesteś tak słabą jednostką? To jest żenujące. I tak naprawdę, jeśli chcesz zmienić coś w swoim życiu pod kątem oszczędzania pieniędzy, a oszczędzone pieniądze, pieniądze pozwolą ci na kontynuację twoich celów, marzeń i jakie by nie były, ale lepiej mieć taką poduszkę finansową gdzieś tam na koncie odłożoną. O, ale inflacja i tak dalej. Co ci zje inflacja? Twoje sześćset złotych na koncie ci zje inflacja? Gościu, czy ty siebie słyszysz? Dlatego jeśli chcesz podejść do oszczędzania pieniędzy, podejdź do tego jak dorosły i podejmuj dorosłe decyzje. Do następnego!